Cześć. Dzisiaj według zapowiedzi witamy Was w salonie DS-a. Będziemy pokazywać Wam, jak wygląda wydanie samochodu.
Pokrótce od wejścia do salonu klienta przez podpisanie dokumentów do odsłonięcia samochodu pokażę Wam całą procedurę, jak to wygląda u nas w firmie.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Pierwszym krokiem jest podpisanie niezbędnych dokumentów.
Zwykle robimy to przy biurku handlowca, więc po przywitaniu się przy drzwiach, wejściu do salonu zapraszamy klienta do biurka.
Ja poproszę też kawę.
Zwykle proponujemy jeszcze coś do picia. Kuba jest wymagającym <laughs> klientem, więc sam wychodzi z propozycją kawy. Każdy z handlowców, przynajmniej tak przyjął się u nas w firmie, ma tak zwany segregator z zamówieniami, gdzie mamy zgromadzone wszystkie teczki z zamówieniami naszych klientów. Od góry, przynajmniej tak jest u mnie, mam teczki aut, które są najbliżej wydania. Więc wyciągamy teczkę auta, które dzisiaj będziemy próbnie wydawali i w takiej teczce znajduje się faktura na auto, zamówienie, czyli umowa, którą podpisaliśmy z klientem, bądź to na odległość, bądź już u nas w salonie, kiedy było takie auto składane do zamówienia, oraz dokumenty, które musimy podpisać już w momencie wydania samochodu. W naszym salonie jest to protokół wydania samochodu nowego, w którym jest opisana cała procedura wydania, którą dzisiaj opowiemy, oraz plan przeglądu w aucie, dlatego żeby klient wiedział, co ile musi robić przeglądy serwisowe gwarancyjne oraz co na tych przeglądach będzie do zrobienia zgodnie z kartą serwisową dla naszej marki i dla tego konkretnego modelu, który właśnie odbiera z naszego salonu.
W tym miejscu przekazujemy oczywiście wszystkie dokumenty, kluczyki oraz ewentualne akcesoria, które chcemy przekazać klientowi, żeby po prostu było przyjemniej. Samą wisienkę na torcie, którą jest samochód, zostawiamy po prostu na sam koniec, żeby już nas nic nie rozpraszało. Tutaj kończymy wszystkie formalności.
W trakcie samego podpisywania dokumentów bierzemy też często od klientów dowód rejestracyjny oraz polisę, dlatego że musimy zrobić ich ksero w celach dokumentacji tej sprzedaży, dlatego że mamy bardzo dobre ceny na samochody, <laughs> więc dochodziło kiedyś do zjawiska tak zwanego reeksportu, więc marka chce się bronić przed tym, żeby nie wywozić samochodów za granicę, więc musimy dokumentować, że takie auto faktycznie sprzedaliśmy państwu jako naszym klientom, a nie jest to po prostu sprzedaż za granicę. W tym celu zbieramy właśnie ksera dowodów oraz polis, co jest takim dowodem dla marki, że auto zostało sprzedane faktycznie w kraju i będzie je użytkował polski klient czy polska firma. Tutaj wspomniana karta przeglądu, gdzie mamy wymienione warunki eksploatacji normalne oraz trudne.
Warto też zauważyć, że Unia Europejska już wymaga, że dla wszystkich benzyn turbo zawsze warunki trudne. To już też często pytacie nas jako handlowców, dlaczego mój samochód musi spełniać warunki trudne. Ano dlatego, że to jest benzyna turbo i wszystkie takie samochody już mają obowiązek być serwisowany w warunkach trudnych właśnie.
Od razu wyjaśnimy, o co chodzi o warunki trudne. Tak naprawdę chodzi o częstość przeglądów. Przy warunkach na przykład normalnej eksploatacji dla tego samego silnika mamy 30 tysięcy przegląd okresowy. Dla warunków trudnych mamy co 20 tysięcy. Tak naprawdę to jest z korzyścią dla klienta, bo wiadomo, im częściej wymieniamy ten olej, no to dla silnika jest to bezpieczniejsze i przyjemne.
Dokładnie. Co warto też pamiętać, jeżeli chodzi o częstotliwość, to dalej jest co roku. Nie jest tak, że macie co pół roku czy jeszcze wcześniej. Dalej jest to co roku, tylko po prostu kilometraż jest mniejszy.
U nas w marce też, kiedy dochodzi do sprzedaży specjalnej, czyli na warunkach specjalnych, mamy jeszcze dodatkową dokument zobowiązania w zakresie dostaw flotowych, czyli dokument, w którym klient się zobowiązuje, że z racji na udzielony rabat będzie auto użytkował przez minimum pół roku i nie zostanie to auto sprzedane ponownie do kogoś innego. Jest to kolejne takie działanie przeciwko reeksportowi, dlatego że my, oddając Państwu swoje marże, wynagrodzenie, żeby zrobić jeszcze lepszą cenę dla Państwa, marka chce się jeszcze dodatkowo zabezpieczyć, że nie będą te auta odsprzedawane i klient nie będzie na tym sobie robił jakiegoś zysku. Wiadomo, że auta mają trzymać wartość, ale chodzi o takie zabezpieczenie naszego interesu i biznesu. I często jeszcze do takich zamówień mamy faktury zaliczkowe, więc w momencie sprzedaży taką fakturę musimy skorygować albo środki są zwracane
Jeżeli samochód jest na leasing, no bo wiadomo, nabywcą jest leasing, a państwo wpłacili zaliczkę jako państwo, więc nie możemy takiej <laughs> zaliczki po prostu uznać. Natomiast jeżeli samochód jest kupowany przelewem bądź w kredycie, no to taką zaliczkę możemy zostawić jak najbardziej.
i na przykład ją rozliczyć do ubezpieczenia lub do kontraktu serwisowego, dlatego że też warto z takich usług skorzystać. O takich kontraktach, tematach Wam opowiemy przy okazji naszego Q&A, gdzie się dowiecie więcej, dlaczego warto z takich rzeczy korzystać, czy to jest z korzyścią, czy nie. Natomiast jak już podpiszemy wszystkie dokumenty, to dochodzi do już końcowej fazy, czyli przekazujemy kluczyki do auta, pokazujemy książeczkę gwarancyjną, książeczkę instrukcji. Teraz jest taka malutka broszurka, dlatego że wszystko jest online w aplikacji każdej z marek, można sobie to pobrać i mieć na swoim smartfonie. I na koniec przekazujemy upominki. W każdym salonie jest to coś innego. U nas jest akurat brelok, malutki modelik. W tym przypadku wybraliśmy model DS19, czyli historyczny model, od którego się wszystko zaczęło, jeżeli chodzi o DS-a, oraz taki drobny upominek, który jest w podziękowaniu za wybór naszego salonu DS Store Kraków. Kiedy jesteśmy już przy zamówionym samochodzie, auto jest przykryte specjalnym materiałem. W momencie wydania go odsłaniamy, natomiast jak podchodzimy z klientem, widzimy tylko rysy, obrys samochodu, budujemy wyobraźnię, budujemy emocje, natomiast punktem kulminacyjnym zawsze jest już odsłonięcie samochodu.
Odsłonięcie. Oczywiście w obecności klienta.
Po odsłonięciu samochodu zaczynamy z klientem oglądanie samochodu z zewnątrz. Wyjaśnienie, co się dzieje z samochodem, jak go trzeba użytkować, jak zatankować. Oczywiście podstawowym elementem jest sprawdzenie powłoki lakierniczej, czy samochód został dobrze przygotowany, czy klient nie wnosi jakichś zastrzeżeń, czy mu się po prostu samochód podoba i czy zgadza się z zamówieniem.
Ja w DS-ie robię troszkę inaczej, dlatego że u nas jest duży nacisk na inspirację samochodu, wersję wyposażenia, dlatego zaczynam nawet od tego, że opowiadam o tym, jaki jest kolor na aucie, historię tego lakieru, opowiadamy również o felgach, na które klient się zdecydował oraz o inspiracji zewnętrznej samochodu oraz inspiracji wewnętrznej, czyli o pakietach stylistycznych w samochodzie. Oczywiście w zależności od marki oraz modelu opowiadamy o wyposażeniu samochodu, jakie mamy reflektory, systemy bezpieczeństwa z przodu samochodu. Generalnie najbezpieczniej jest zawsze takie auto obejść całe dookoła, żeby nie pominąć żadnego aspektu, chociażby chowane klamki, jak te auta się otwierają, zamykają oraz rzecz tak naprawdę najważniejsza, o której zawsze trzeba wspomnieć.
Dookoła. Trywialna. Jak zatankować samochód? Co jest też ciekawe, jak wydajemy hybrydy plug-in. No tutaj mamy akurat samochód zwykły spalinowy, natomiast jeżeli chodzi o hybrydy plug-in, często mamy dwie klapki do tankowania. Właśnie trzeba pokazać, która jest do czego, jak której używać.
No i plusem, że wyjeżdżając z hybrydą lub elektrykiem mamy zawsze auto naładowane do pełna, dlatego że procedura wydania samochodu nowego mówi, że auto ma być zatankowane do 5 litrów. Więc zawsze po wyjechaniu tak naprawdę pierwsza stacja to jest nasza pierwsza wizyta, pierwszy postój, przystanek, żeby auto zatankować, żeby można było go użytkować.
Pierwszy przystanek. Dalej eksploatować, dokładnie tak.
Po opowiedzeniu wszystkich elementów z zewnątrz samochodu, czyli ulubiony element Kuby, czyli że klapa jest elektrycznie podnoszona nogą, <laughs> przechodzimy sobie do wnętrza auta, gdzie już opowiadamy też, jak ustawić nawigację, podłączamy telefon, i robimy te wszystkie elementy, detale, jeżeli chodzi o ustawienie wnętrza w samochodzie, czyli pozycja za kierownicą i takie elementy.
Do wnętrza. Dokładnie. Ja właśnie zazwyczaj zaczynam od tego. Zapraszam klienta do środka, żeby zajął swoje miejsce za kierownicą, tak jak to robimy podczas jazdy testowej, tylko już w swoim samochodzie. Wtedy zajmuję miejsce z drugiej strony i tłumaczę cały system.
Procedura wydania samochodu tak naprawdę się zmienia z roku na rok, dlatego że wnętrze aut, wyposażenie jest inne. Dzisiaj mamy do czynienia już z samochodami, które są tak naprawdę jeżdżącymi komputerami, tabletami. Mamy tych ekranów dosyć sporo i trzeba naprawdę dużo czasu poświęcić już nie tyle na zewnętrznych walorach, co właśnie na wnętrzu samochodu, żeby to wszystko skonfigurować.
Dokładnie. Dokładnie tak. Nasze systemy są już naprawdę, tak jak telefony, oparte głównie na widgetach, więc naprawdę dużo czasu trzeba poświęcić na to, żeby ten system skonfigurować pod siebie. Jak już auto skonfigurowaliście pod siebie, dobraliście kolor, felgę, czarny dach, tapicerkę, Szwy u Ciebie chyba można jeszcze zmieniać.
Tapicerkę. Tak.
Tak samo później ten czas musicie spędzić, żeby ustawić sobie wyświetlacz przed sobą jako zegary, wyświetlacz główny, to wszystko dograć. My w tym oczywiście z miłą chęcią pomagamy i pokazujemy, jak to działa, tłumaczymy poszczególne funkcje.
Kiedy zakończymy już samo wydanie, czyli opowiemy o samochodzie z zewnątrz, skonfigurujemy wszystko w środku, to już dochodzi do przekręcenia kluczyka w drzwiach, otwieramy bramę i można autem wyjechać.
U nas to się manualnie robi, ale jakby clue jest takie samo. Ważne jest też, żeby się umówić z klientem na spotkanie po, nie wiem, kilkunastu, kilkudziesięciu godzinach z użytkowania samochodu, no bo wiadomo, teraz klient przyjął bardzo dużo suchej wiedzy, ale później ta wiedza przerodzi się jakby w praktyczne pytania po użytkowaniu tego samochodu, więc ważne jest to, żeby się umówić, może nie od razu, ale zadzwonić po 2, 3 dniach, umówić się na drugie spotkanie, wytłumaczyć wszystko raz jeszcze już z wiedzą praktyczną.
Też zawsze jesteśmy dostępni pod telefonami, my mamy do czynienia z tymi autami na co dzień, więc często już z głowy, z pamięci jesteśmy w stanie podpowiedzieć podstawowe rzeczy, jak zmienić, nie wiem, godzinę, czas, ustawić ulubioną stację radiową, bo w trakcie wydania ono trwa przeważnie około godzinki, półtorej.
Dokładnie.
Tej wiedzy ładujemy tak dużo, że zdajemy sobie sprawę, że nie wszystko jesteśmy w stanie przyjąć i zapamiętać.
Dokładnie. Dokładnie tak. Także widzimy się w naszych następnych wideo. Startujemy też z nowym panelem Q&A, więc odwiedzajcie nas, oglądajcie i zapraszamy do zobaczenia.